To jest świeżo zrobiona ramka przez pszczoły, to znaczy komóreczki są bardzo jasne, świeży wosk, no i miód. Najwięcej go jest w centralnej części i tutaj już jest zasklepiony, czyli dojrzały, gotowy do zbierania, ale jeszcze trzeba by trochę zaczekać, aż ta ramka się wypełni. Tutaj w tej części wsadziłem taką ramkę, która ma odrobinę czerwiu, czyli w tych pojedynczych komórkach, które w zasadzie są podobne trochę do zasklepionego miodu. To jest fajnie tutaj widać, bo tutaj jest miód zasklepiony. O, jak tutaj odbezpieczymy, to widać, że tam się błyszczy miód. A w tych komóreczkach są pszczoły, które za chwilę się urodzą. O, na przykład tutaj widać, jak pszczoła w tej chwili wygryza się. To jest bardzo fajny moment, żeby to pokazać. Ze środka wychodzi mała pszczoła. Wygryza sobie drogę na świat, <laughs> można powiedzieć. No, pszczoły są niezbędne, dlatego, bo zapylają rośliny. Żeby roślina mogła wyhodować nasiono i owoc, no to musi zostać zapylona. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić sami. Pszczoły, zbierając nektar, często są w pyłku. Są otoczone takim pyłkiem i po prostu jak zwiedzają dużą ilość kwiatów, no to przynoszą ten pyłek. Dzięki temu powstają owoce i dzięki temu rośliny w ogóle mogą wegetować. Także gdyby nie było pszczół, to rośliny nie mogłyby być zapylane. W takich miejscach, gdzie nie ma pszczół, muszą to robić ludzie specjalnymi pędzelkami. No to jest katorżnicza praca, także no, rola pszczół jest praktycznie nie do zastąpienia. No tak, wszyscy o tym mówią, że faktycznie teraz jest pszczół coraz mniej, ale to, co jest dla nich niebezpieczne, to takie ogromne uprawy jednego rodzaju roślin. Na szczęście w Polsce nie ma tak wielkich Monokulturowych upraw, to znaczy, że na przykład rośnie tylko i wyłącznie kukurydza na ogromnych przestrzeniach. Nie ma tam innej roślinności, w związku z tym ta kukurydza, dajmy na to kukurydza, kwitnie tylko w jednym czasie lata, a potem już nic innego nie kwitnie. To by było zabójcze dla pszczół. W Polsce jest bardzo dobrze pod tym względem, ponieważ jest wiele różnego rodzaju upraw. I pszczoły non-stop mają jakiś pożytek, non-stop mają skąd pozyskać pokarm. W zasadzie w tej chwili obserwuje się renesans pszczelarstwa. Pszczoły się pojawiają również w miastach. Bardzo wiele osób na swoje własne potrzeby zakłada małe pasieki, takie jak ta. Miód wybiera się kilka razy w ciągu lata. Oczywiście jest to sprzężone z tym, jaka roślinność kwitnie. Pierwszy miód, który zwykle się pojawia, to jest miód akacjowy. Oczywiście jest to związane z czasem kwitnienia akacji. Potem po kilku tygodniach pojawia się miód lipowy. No i wybiera się również miód w sierpniu, czy pod koniec sierpnia. Miód to oczywiście najbardziej popularny taki produkt, który podbieramy pszczołom. Zawiera w sobie bardzo dużo takich dobroczynnych składników. To jest taki naturalny antybiotyk. To są również węglowodany proste, one się świetnie wchłaniają. No i przede wszystkim jest bardzo dobry. Dla mnie osobiście miód jest rodzajem takiej fotografii danego miejsca. Jak zimą otworzę sobie słoik z miodem, który został zebrany tutaj na tym terenie, to w zapachu czuję te wszystkie rośliny, zapach tego miejsca. Także jest to taki swego rodzaju zapachowa i smakowa fotografia roślinności, która w danym miejscu wegetuje. Pszczoły to są takie zwierzęta gospodarskie. One same, ten gatunek pszczół, które my, pszczelarze, którymi się zajmujemy, no to on by sobie nie poradził po prostu tak żyjąc na dziko. Także to są zwierzęta gospodarskie, o które musimy dbać. My żyjemy w takiej symbiozie, pomagamy im przetrwać zimę, one nam dają miód, dokarmiamy je, leczymy je i to jest tak jak z każdym innym zwierzęciem.
No, coraz częściej pojawiają się hodowle pszczół w mieście. Na pewno dla pszczół nie są zagrożeniem samochody i tego typu rzeczy, bo pszczoły nie są w stanie zebrać nawet tego, co jest zanieczyszczone. Pszczoła szybciej by umarła, niż zebrała jakiś taki zanieczyszczony pokarm. Więc jeżeli w ogóle pszczoły żyją w mieście i zbierają nektar i pyłek, to znaczy, że on jest na 100% zdrowy. A czy miasto jest takie dla pszczół przyjazne? No w mieście jest na pewno cieplej niż na wsi. W związku z tym okres wegetacji następuje szybciej. Wycinać jeszcze. Jakby je tu, kurde, jakoś powiesić, żeby one zawyglądały. Może ją damy u góry. Pszczołom, które żyją w mieście, nie przeszkadza zgiełk ani hałas samochodów. One praktycznie w zasadzie w ogóle nie śpią. W nocy zajmują się rzeczami związanymi z ulem, budują ramki. Także nie stanowi to żadnego zagrożenia dla pszczół. Jak tylko wstanie słońce, no to one zaraz wylatują z ula i zaczynają nosić pyłek i nektar. Ale trzeba powiedzieć, że nie wszystkie pszczoły przynoszą pożytek. Wiele z pszczół pracuje w ulu. Niektóre sprzątają ten ul, inne pomagają pszczołom, które dopiero się urodziły. Jeszcze innych rola to jest tylko ogrzewanie tego, co jest w ulu, albo czerwiu, albo już zebranego miodu. Także pszczoła po urodzeniu ma przypisaną rolę. Ta rola się zmienia przez kolejne dni jej życia. Dopiero w finalnym etapie ona wylatuje z ula i jest tą robotnicą, która przynosi pyłek.
Teraz przychodzi taki czas, w którym za chwilę pszczoły będą się przygotowywać do zimowli, czyli do tego, żeby przetrwać zimę. One zbiją się w taki kłąb. W środku tego kłębu będzie królowa. One będą dbały o to, żeby w środku w kłębie była jak najwyższa temperatura. Ale dla pszczół to nawet nie temperatura zimą jest taka niebezpieczna, co wilgoć. Dlatego tutaj w tej powałce, czyli w takiej przykrywce tego ula, ja wierciłem takie specjalne utwory w rogach, dzięki któremu wilgoć może się wydostawać na zewnątrz. Także ule zawierają wiele takich elementów, dzięki którym można regulować w nich przepływ powietrza. To jest bardzo ważne, mi się wydaje, że ważniejsze nawet niż temperatura.